Rekonstrukcja więzadła krzyżowego przedniego, czyli ACL, jest najczęstszą operacją ortopedyczną wykonywaną na świecie u osób aktywnych fizycznie. W tym odcinku przedstawię Wam metodę uzyskania takiego przeszczepu do rekonstrukcji oraz powiem, dlaczego właśnie przeszczep ze ścięgna mięśnia czworogłowego może być najlepszą z tych opcji. Ja nazywam się Mateusz i zapraszam do oglądania. Aby zrekonstruować zerwane więzadło, należy znaleźć odpowiedni materiał, aby spełniał funkcję tego naturalnego. W przypadku więzadła krzyżowego przedniego jest to przede wszystkim ograniczenie przedniej translacji, czyli przemieszczania się kości piszczelowej ku przodowi względem tej wyżej położonej kości udowej, jak i wtórnie ograniczenie rotacji kolana i utrzymanie prawidłowej osi stawu, nie pozwalając podążać w kierunku koślawości i szpotawości stawu kolanowego. Przeszczep taki w ortopedii nazywamy graftem, a to, skąd go pobierzemy, stanowi bardzo ważną decyzję w samej rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego. Taki graft możemy uzyskać albo z tkanki pacjenta, wtedy mówimy o autografcie, lub użyć uzyskanego sztucznie, czyli allograftu. Ostatnimi czasy to właśnie graft ze ścięgna mięśnia czworogłowego zyskał na popularności. Pomimo jednak bogatego zasobu badań naukowych nad tym, skąd najlepiej wybrać przeszczep do rekonstrukcji, a niestety istnieją dalej wszelkie rozbieżności na ten temat. Taki przeszczep możemy pobrać albo z mięśni kulszowo-goleniowych, albo z więzadła rzepki, czy właśnie ze wspomnianego ścięgna mięśnia czworogłowego. Jednak ostatnio dr John Arians z Atlanty w USA, nazywany doktorem X, który jest pionierem chirurgii ortopedycznej klasy światowej, zdobywcą 4 lata z rzędu nagrody American Top Doctor oraz uznany za czołowego lekarza w Atlanta Magazine od 2011 do 2014, argumentuje, że graft pobrany właśnie ze ścięgna mięśnia czworogłowego jest najlepszym wyborem przeszczepu. Twierdzi, że biorąc pod uwagę wszystkie tkanki miękkie, graft z mięśnia czworogłowego daje najwięcej korzyści w porównaniu z innymi opcjami. Ale co tak naprawdę przemawia za jego coraz to częstszym stosowaniem? Po pierwsze, jest on najbardziej zbliżony strukturą do naturalnego więzadła, a ponadto w przekroju ma o 20% więcej włókien kolagenowych niż w przypadku graftu z więzadła rzepki. Po drugie, biomechanicznie jego submaksymalne obciążenie jest o 70% większe niż w przypadku graftu z więzadła rzepki o podobnym przekroju. Czyli po prostu jest on w stanie znieść większe obciążenia. Anatomicznie ścięgno mięśnia czworogłowego ma znacznie większą objętość niż więzadło rzepki.
A co sprawia, że nawet po wyselekcjonowaniu graftu z mięśnia czworogłowego, te miejsce jest nadal o 80% silniejsze niż nienaruszone więzadło rzepki. A co za tym idzie, stanowi to dużo lepszą prewencję w kolejnej kontuzji. Długość i pole przekroju takiego graftu z mięśnia czwórki można dużo łatwiej dostosować do pacjenta niż w przypadku innych przeszczepów, ponieważ u pacjenta, który ma powyżej 1,5 metra wysokości, można uzyskać przeszczep o długości 7 cm. Uwaga, bo teraz pokażę, jak takie wyselekcjonowanie przeszczepu wygląda, więc dla osób wrażliwych radzę przewinąć, ale gorąco zachęcam.
Tu widzimy, jak ścięgno mięśnia czworogłowego oddzielane jest od okolicznych tkanek. Pokazane jest to na preparacie oraz na prawdziwej operacji. Następnie chirurg wykonuje cięcie na przyczepie ścięgna, aby dalej przystąpić do odseparowania ścięgna od tkanek położonych niżej. W końcowym etapie ścięgno zabezpieczane jest szwami, aby nie doszło do jego rozwarstwienia. I w końcu wypreparowanie samego ścięgna do rekonstrukcji. W taki właśnie sposób uzyskiwany jest graft ze ścięgna mięśnia czworogłowego.
Co ciekawe, taki graft z więzadła czwórki jest 2 razy grubszy niż pobrany z więzadła rzepki, co umożliwia dostosowanie jego średnicy od 7 do 10 mm, a to przekłada się na plusy związane z tym, że można to łatwo dostosować w operacji pierwotnej, czyli tej operacji, tej pierwszej rekonstrukcji, oraz operacji rewizyjnej, w której ulepszamy lub wymieniamy graft. Biorąc pod uwagę 3 grafty do tej pory wspomniane, miejsce pobrania graftu ze ścięgna mięśnia czworogłowego cechuje się najmniejszą zapadalnością na wszelkie stany chorobowe związane z procesami zapalnymi, które mogą wystąpić w miejscach pobrania tkanki do rekonstrukcji. A na koniec dane prospektywne, które wykazują tylko 4,2% niepowodzeń właśnie w rekonstrukcjach przy użyciu graftu z mięśnia czworogłowego i przy takich badaniach przebadano 1000 graftów u pacjentów w wieku średnio 20 lat. Ryans twierdzi, że grafty pobierane z ścięgna mięśnia czworogłowego będą coraz to częściej zalecane przez chirurgów przy rekonstrukcjach ACL u sportowców. I z racji takich zalet jest to jak najbardziej sensowne i może to dawać dużo szybszy powrót do sportów klasy pierwszej, takich jak piłka nożna, koszykówka czy inne sporty kontaktowe.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało, a co do następnych pomysłów, zachęcam do zostawienia komentarza pod filmem. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia.